Hejo, rozpoczynamy dzisiaj kolejnego vloga i możecie zobaczyć, co tutaj Lena z Damianem robią. Miksują kolor, żeby był ładny róż
Tak, jest taki pudrowy.
Księżniczkowy taki.
księżniczkowy i będziemy malować gołębnik.
Teraz popatrzcie, teraz będzie takie coś, o. Isio.
Trochę pomiksowaliśmy i wyszedł taki kolorek. Jeszcze wam pokażę zaraz, jak on będzie wyglądał na drewnie. To pokaż, Lena, weź majtnij tak trochę.
Nie wstydź się.
Nie wstydź się, to trzeba tak.
Weź tak.
Dobra.
No, widzicie?
Wow.
Wow, ale to będzie rakieta.
Ale
Więc zabieramy się za malowanie gołębniczka. Mamy pomocnika dzisiaj, więc pójdzie sprawniej. <laughs> A więc tak to na razie się prezentuje. Tutaj te oblamóweczki będą białe. No tutaj się zarysowało trochę na różowo, ale one będą białe, tak żeby pasowało. No i co, lecimy dalej. Chcesz coś powiedzieć do kamery?
nie dostaję tam wyżej.
Lena miksowała kolor. Chciała jaśniejszy, ale wydaje mi się, że ten...
No, taki, to jest taki, ja chciałam taki jasny, taki,
Ale mi się wydaje, że ten tak, tutaj takie są, widzicie, prześwity, bo po prostu jeszcze nie wyschło. Ale będzie ogólnie taki właśnie, no taki jak na pędzlu, co nie? O.
ale wolałabym jakiś taki bardzo księżniczkowy.
Lena chciała taki księżniczkowy, wiecie, taki strasznie pudrowy. A ja znowu chciałam taki mocniejszy i po środku poszliśmy tak na ugodę. <laughs> A patrzcie w ogóle, jak też trawa rośnie na pastwisku tutaj koło stajni, ale tutaj koniki jeszcze nie pójdą prędko. No bo tutaj czekałam, aż trawa urośnie taka, no wiecie, całkiem fajna, żeby była.
Do roboty, Klaudianie!
Do roboty!
No i daj ja dostanę.
Trzeba ci stołek.
Albo co innego.
Albo musisz urosnąć jeszcze. No to masz jeszcze czas.
Ja mam takie same rzeczy jak ty, więc tu się ty nie odzywaj, ty krasnalu.
<laughs> Krasnal ogrodowy. O, tu widać, że już są gołębie, patrzcie. Piórka. Trzeba szybko umyć. Szybko trzeba umyć koniecznie.
A jakby ktoś chciał nas na przykład zatrudnić do malowania, to my chętnie, tylko na takie niższe trochę.
Na małych wysokościach.
Tak.
<laughs> No dobra, lecimy dalej. Mamy jeszcze takie ekstremalne wyzwania. Trzeba przejść na drugą <laughs> stronę siatki. A tam balot stoi w stajni jest. Wiecie, nie ma przejścia. A trzeba sobie radzić, nie?
Trzeba radzić, nie?
Sposobem, sposobem i...
Sposobem jest, a na drugiej stronie.
No. Jaka trawa, zobacz.
<laughs> Do szkoły idziesz? <laughs> Żebyś też tak łatwo. Patrzcie na Lenę. <laughs> Teraz będziesz różowa jak Peppa.
Ja się jeszcze nie widziałam.
O, i teraz zaczęliśmy malować tą ścianę z boku i tutaj już z tyłu. A z przodu po prostu nie dostajemy. Musimy sobie jakąś drabinkę ogarnąć. Na razie zostaje tak. Trzeba tam domalować po prostu. No i tutaj, tak jak mówiłam, te wszystkie elementy drewniane, co pozostałe, będą na biało. Więc jeszcze trochę pracy przed nami. W ogóle to mamy kolejny dzień i właśnie idziemy z Leną ogarnąć wszystkie zwierzaki. Najpierw je wypuścimy, później zrobimy wyżerkę.
Jak to się otwiera?
No tak mocno musisz szarpnąć.
O Jezu.
Tak mocno, mocno.
O Boże.
O! <laughs> Cześć! Musimy dzisiaj też wysprzątać u alpaczek. Także no będziemy mieć co robić na pewno. Jeszcze tym haczykiem tutaj musisz założyć oklamkę, żeby się nie otworzyło. Cześć, kochanie.
Magii.
Jest? Ogarnęliśmy też miejscówkę dla naszych żółwi. Także możecie sobie zobaczyć. O, tutaj jest jeden żółwik. I tutaj wyszedł sobie na ląd drugi. No na razie mają tak. Okazało się, że jest to trochę za głębokie dla nich. To oczko. I właśnie trzeba będzie wymyślić jakąś taką kratkę. Na razie tak położyłam na tymczasowo z takiego ogrodzenia. Jest w sumie dla królików taki jakby wybieg. Ale położyliśmy im, żeby po prostu nie wpadły.
Ale to też ładnie wygląda.
No, nie, żeby nie wpadły tam do środka i po prostu nie utopiły się, bo nie wiem, one chyba zgryzły trochę tą sałatę, patrz. Taka jest.
No, trochę.
No, więc tak to wygląda. I żółwiki też mają swoje miejsce. Jeszcze nie jest to dokończone. Tu będą jeszcze kwiaty tam z tyłu w tej donicy. No i co? I tak to wygląda, jeśli chodzi o żółwiki. No i działamy dalej. Idziemy też wypuścić małego Bambisia. Wczoraj pierwszy raz był na zewnątrz z mamą. Tak się przewietrzyć, już wiecie, całkowicie i zapoznać z resztą stadka. Więc idziemy też go wypuścić. A jest tam z Olunią zamknięty w tym jednym boksie. <clears throat> I Alunia ma kolegę, także jest zadowolona. Już się nie może doczekać, tak? Już będzie zaraz. <laughs> Patrzcie, jak ona urosła w ogóle. Patrzcie, jaka już duża. Zaraz wam pokażę porównanie takiego maluszka i Aluni. O, i tutaj macie malucha z Olunią. I zaraz wam pokażę, jak będzie blisko Alicji, jaka jest różnica między nimi. Bo Ala urosła strasznie. Zaczęła teraz trzeci miesiąc, ale jest fajna, taka nabita jak bułeczka jesteś. No, Alunia. Alunia. <laughs> No, tak tu chcesz, żeby cię głaskać, ale trochę uciekasz, nie wiesz sama, co chcesz. No idź się przywitać z nim. <laughs> Przywitaj się.
O, widzicie? Patrzcie, jaka jest różnica. Jaki on jest malutki przy niej. <laughs> A niedawno Ala była taka. Masakra, jak czas leci. No, ona musi go obwąchać. Wczoraj w ogóle pił mleko od babci. Z cycka. No, spoko. I że Ali trochę podpił mleczko u mamy, no ale... O, widzicie? I tak to wygląda tam z tyłu. Idzie za mamą jak przyklejony. <laughs> Słodziaki. <laughs> Nie nagrałam, jak skoczył. Teraz się rozbryka trochę, to wam też pokażę. Na razie zwiedza. Na razie się trzyma mamusi tak blisko, a zaraz to w ogóle zapomni, że on ma mamę. I tak zacznie koziołkować, że... <laughs> Co, Ola? Widzisz, jakiego masz synka ślicznego? Tak się trochę odznacza tutaj w stadzie. Taki ciemny. <laughs> O, widzicie? Już zaczyna. Już zaczyna. Alunia, pokaż mu, jak to się robi. No. Na razie nieśmiało, nieśmiało. Na razie z mamą. O, ale już. <laughs> Odpala się pomału. Pomału się odpala. A co on dzisiaj taki przyklejony do niej?
Nie wiem.
Wczoraj to w ogóle miałem gdzieś.
Wcześniej to taty był.
Tak, no. Też wczoraj pierwszy raz zobaczył kózki i owieczki. Także wczoraj było zapoznanie, a dzisiaj już sobie bryka. <clears throat> Alunia też chodzi za nimi, bo ona jest zaciekawiona, co to za mały czarnuszek. <laughs> Więc ona też go obserwuje, tak podchodzi do niego, wącha go, wiecie, chce się bawić. O, i już. No dawaj, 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 nie wstydź się. <laughs> O, Albert leci. No więc tak to wygląda. Tutaj zaraz są kózki i owieczki za ogrodzeniem. Zdrówko.
Dzięki.
<laughs> I Alicja.
O, patrz, jak tam jakoś jak bryka.
No, tutaj też brykają te małe kózki już. Co ostatnio wam nagrywałam filmik, to już, o, tutaj są z mamą. I zrobiliśmy też takie ogrodzenie właśnie tutaj drewniane, z takich jakby desek. I po drugiej stronie <clears throat> po prostu oddzielimy jedne kozy od drugich. Bo jak odwiedzają nas dzieciaki, to jest problem taki, że po prostu te wszystkie kozy nagle po prostu się rzucają na te dzieci i trochę mogą być w szoku. A jak się podzieli to na połowę, no to wiecie, jedne dzieciaki pójdą z jednej strony, drugie z drugiej i tak jakoś się to fajnie podzieli. O, co ty masz? Co ty masz na nosie? <laughs>
Mam jakiegoś gluta.
Hela też przyszła.
Katarek ma.
Cześć!
Ale kotorek, zapomnij.
No, także u nas kuski wszystkie są w trakcie oswajania, ale już, <clears throat> jeśli chodzi o te młode oczywiście,
Ej, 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 ej.
ale już podchodzą. Patrzcie, jaki to jest mały w ogóle. Jaki to jest... Ej, to nie jest twoja mama! Hej, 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 hej!
On do mnie...
Popatrzcie, te już przychodzą, te starsze na spokojnie, już dają się wszystko głaskać. Te maluchy jeszcze takie są ostrożne, ale ogólnie spoko.
Ej.
Też dają, tak? Też dasz się pogłaskać, no pewnie, że się dasz. <laughs> Taki jest, wiecie, jeden jaśniejszy i drugi ciemniejszy, o. Też idziesz do mnie, o jaki słodziak jesteś. No słodziaczek. O, widzicie, tutaj jest jeden i są oba chłopaki. Także jakby ktoś był zainteresowany kuską miniaturką chłopcem, to możecie pisać, już będzie można je rezerwować, bo na pewno będą musiały zmienić dom, no bo nie możemy też tylu chłopców trzymać u siebie, bo by były zaraz walki, bo to wiadomo, różki urosną, wiecie. O, i widzicie? Jakie wszystkie są milusińskie. I te malutkie też już się oswajają, także będą też super. Superanckie. <laughs> Ale te malutkie tak słodko wyglądają, że nie mogę. Jak takie małe kotki normalnie. Tak, Kasiula, twoje dzieci. <laughs> Mleczko smakuje na świeżym powietrzu. <laughs> Także super. Co, Lunia? Tutaj się pasie reszta. Tutaj Alicja. O. A tam mają otwarte mieszkanie i mogą sobie wrócić jakby w razie czego jakiś deszcz się puścił czy coś, wiecie. O, Ala już idzie do nas.
Ej, no nie.
Dobra. A więc tak. Mamy pomalowane obramówki na biało. Myślę, że to spoko wygląda.
No ładnie, ładnie.
Taki trochę... No nie jestem pewny, to coś różowego, ale myślę, że spoko.
No co, nie jesteś pewny? Chciałeś różowy? No to proszę.
Nie no, ładnie wygląda. Tutaj doszły takie ozdoby, motylek, ten motylek, tu taka bombka.
Tak, tutaj są takie na świat, na solar, nie?
Tak no.
Takie motylki, tutaj takie, jeszcze coś tam będziemy.
Tu jeszcze wiadomo, będą te woliery.
Tak.
To będzie bardzo fajnie. Co jeszcze? Jeszcze na dachu musimy zrobić takie listewki białe, znaczy białe, to będą białe. W tę stronę, żeby nam trzymało papę.
Mhm.
I potem damy jeszcze w poprzek, na przykład gołąbki będą miały sobie gdzieś siedzieć na dachu, prawda? Co więcej tu jeszcze można zrobić?
Tyle można zrobić. Także tak to się prezentuje. No jeszcze nie jest skończone, bo tak jak Damian mówi, te woliery dojdą i to wszystko, ale no już taki efekt jest na dzień dzisiejszy, więc robię aktualizację. No widzicie, tutaj jeszcze nie jest na przykład pomalowane.
No ale to stopniowo, nie wszystko od razu można zrobić, jak się ma tyle obowiązków, więc tak to wygląda i myślę, że wyszło spoko. Kolor jest taki, wiecie, specyficzny. No na pewno nikt nie ma w tym kolorze gołębnika, bo albo ktoś ma jakiś ciemny, albo nie wiem, no już może bardziej taki drewniane, to już pewnie prędzej są, a ja mam różowy. No i co? I fajnie. <laughs>
Ma wąs.
Tak, ma wąsik.
Lenusia, Lenusia.
Nagranie.
Czekasz na pastwisko? Czekasz na pastwisko. A pokaż wąsik, jaki ci rośnie śliczny. Śliczny wąsik masz. O, i buziaczek. <laughs> Kochany. Kochany Hiruś. A wiecie co? Hildago kończy za... Który dzisiaj jest? Szósty?
No.
To za 4 dni kończy roczek. Będzie roczek, będzie torcik z marchewki. <laughs> Torcik z marchewki i z buraczka. Zobaczcie, jak się niecierpliwi. No już idziemy. Już idziemy. O. <laughs> Patrzcie, jaki protest. Protest koni. Na pastwisko. Szybko raz. <laughs> Szybko raz.
Bo rozwalimy.
Bo rozwalimy tę budę. <laughs> Już na pastwisku, także zadowolone. Będą sobie cały dzień aż do wieczora. A my zabieramy się za dalsze porządki. Musimy też wysprzątać stajni, więc no to taka codzienna rutyna nas czeka. Dzisiaj z rana zawitał do nas kurier i przyszła paczuszka dla gołębi.
Są tutaj takie różowe znaczniki z napisem Wesoła Zagroda.
Czekajcie, pokażemy Wam. O, Wesoła Zagroda TV. Może widać, a może nie widać. Ciężko to...
Widać.
O, teraz.
I numer telefonu. Polecamy. Ogólnie tutaj dostępne są różne znaczniki, takie mniejsze, większe. No typowo dla hodowców z numerem telefonu, wiadomo, jak się gołąbek zagubi. Już coraz więcej osób dzwoni po prostu, żeby albo sobie gołębia odebrać, albo po prostu zostawiacie, a wiecie, gdzie on jest, prawda?
Mhm.
Można znaczniki, obrączki, wszystko tutaj zamówić. Tutaj jest numer telefonu do pana.
I tutaj też był, czekaj, w tej żółtej, nie wiem, było gdzieś tutaj.
A tutaj są trzy numery, o tutaj na przodzie.
A, tutaj w sumie, no. Jakby ktoś chciał sobie zamówić, no to polecamy, bo szybka wysyłka też, więc to się liczy.
Tak, wysyłka w ciągu w sumie 2 dni to bez mała przyszła moment.
<clears throat>
Także polecamy.